Cześć, witajcie na kanale Kolba T V. Ja jestem Morden i dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o latarkach Fenix, które miałem przyjemność testować przez ostatnie pół roku. W dzisiejszym filmie raczej nie będę skupiał się na jakichś parametrach technicznych. Je oczywiście znajdziecie na stronie fenix kropka p l i kolba kropka p l. Linki będziecie mieli w opisie tego filmu. Ja bardziej chciałbym się skupić na jakichś moich odczuciach, funkcjonalności i tym, jak mi się tych latarek u-, używało, które bardziej polubiłem, które mniej. Taki mały przegląd tego, co miałem okazję testować z oferty Fenixa. Nasz film zaczęliśmy oświetlony na czerwono i mam tutaj dwie latarki czołówki, które mają tryb świecenia na czerwono. Jest to H L sześćdziesiąt R i H M sześćdziesiąt jeden R, która oprócz tego, że jest czołówką, jest też latarką kątową, którą można sobie przyczepić na plecaku, można je ko-, korzystać z nią normalnie z ręki i też ma tryb czerwonego światła. H L sześćdziesiąt R jakoś bardziej przypadła mi do gustu ze względu na prostotę obsługi. Tutaj tylko raz klikamy, nie mamy milionów trybów, tak żeby się przełączać między tym czerwonym. Ta druga latarka jest bardziej zaawansowana, potrzebujemy nauczyć się tego klikania dużo bardziej. Nie jest to specjalny problem, jeżeli to jest jedyna latarka, którą będziecie używać. Ja tych latarek miałem chyba z piętnaście Fenixa do używania i każda gdzieś tam te tryby ma trochę inaczej poustawiane. Ciężko jest to zapamiętać, gdy każdego dnia używa się innej latarki. Kolejną grupą latarek są takie, które posiadają światło skupione i rozproszone. I mamy tu latarkę Super Raptor, czyli H M sześćdziesiąt pięć R. Bardzo fajna latareczka. Ale latarka, która skradła moje serce, to H P trzydzieści R. Posiada taki plus, że akumulator nie mieści się tutaj na głowie i nie musimy go nosić cały czas. A mamy taki zasobnik na dwa akumulatory osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, który jednocześnie jest powerbankiem, więc świetna opcja na wypady nawet kilkudniowe, gdzie możemy sobie też z naszej latarki podładować telefon. Idealnie sprawdza się wszelkiego rodzaju urbexach, eksploracjach. Używałem także latarek ręcznych. Mam tu dwa modele, T K dwadzieścia dwa U E i P D trzydzieści sześć R. Podobieństwa tych latarek, oczywiście obie możemy odpalać przyciskiem taktycznie, a samo przełączanie trybów odbywa się przyciskiem z przodu obudowy. P D trzydzieści sześć R bardziej przypadła mi do gustu, towarzyszy mi codziennie w zasadzie od tego pół roku. Noszę ją przymocowaną do szelki plecaka, jest trochę mniejsza. Ta latarka jak najbardziej moim zdaniem jest do polecenia. Jak już jesteśmy przy szperaczach, to mamy P D czterdzieści R wersja druga. Świetna latarka dla osób, które nienawidzą tych wszystkich trybów klikania, ponieważ posiada taki przesuwny Pierścień, którym możemy sobie ustawić jeden z pięciu trybów. Maksymalny tryb to aż trzy tysiące lumenów, całkiem sporo. Świetna latarka, nieduży rozmiar. Fajny mały miotacz lumenów. Drugi szperacz to L R trzydzieści pięć R. dziesięć tysięcy lumenów sumarycznych. Naprawdę latarka, z którą trzeba obchodzić się bardzo ostrożnie. Jeśli pamiętacie legendarny model T K trzydzieści pięć R, to na pewno zakochacie się w tej latarce, ponieważ jest to w jakimś tam stopniu, może nie dosłownie, ale następca tamtego modelu. Bardzo zbliżona latarka w budowie i w działaniu. Latarki, które dzisiaj Wam zaprezentowałem, oczywiście to nie jest cała oferta firmy Fenix. Linki macie na dole do strony fenix kropka p l i kolba kropka p l, tam możecie zapoznać się z pełną ofertą. Mamy też latarki dla biegaczy, dla rowerzystów. Ja ze względu na aktywność, którą preferuję, wybrałem akurat takie modele. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jak już jesteśmy przy linkach, to chciałem Was zaprosić na naszego Instagrama kolbowego. Tam mamy konkurs na wołowinę, który trwa do osiemnastego stycznia, więc macie jeszcze jeden dzień. Macie okazję się załapać. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Oczywiście przywalcie w dzwona. Ja już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę. Cześć.